Witam Was bardzo serdecznie, wszystkich oglądających nasz kanał po dość długiej przerwie. Cóż, weszliśmy w 2026 rok i chciałbym zostawić kilka słów, kilka zdań, które by nam pomogły kontynuować naszą pielgrzymkę za Bogiem. Spójrzmy na list do Rzymian, pierwszy rozdział i 7 werset, gdzie czytamy takie słowa. Wszystkim, którzy jesteście w Rzymie, umiłowanym Boga, powołanym świętym, łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Takie słowa, powiem tak, z jednej strony przywitania, wstępu, kieruje apostoł Paweł do wspólnoty w Rzymie, powołanych, którzy byli powołani i święci. Ale myślę, że nie czytamy Bożego Słowa tak jak książki, gdzie bardzo szybko zaznajamiamy się z treścią i idziemy dalej, ale zatrzymujemy się, zastanawiamy się i rozważamy Boże Słowo, dlatego że wtedy odkrywamy, albo możemy odkryć głębię i znaczenie pewnych słów, pewnych zdań. I właśnie w tym pozdrowieniu krótkim mamy taki zwrot, jak Paweł zwraca się do tych wierzących, że oni są umiłowanymi Boga. Myślę, że nie napisał tego tylko jako takie pochlebstwo, albo nie napisał to po prostu jako jakiś taki zwrot, który by jakoś dobrze nastawił tych, do których był pisany ten list, żeby jakby tak pozytywnie odnieśli się do treści, które były zawarte. Ale myślę, że ten zwrot miał głębokie znaczenie osobiście tych, którzy mieszkali tam w Rzymie. Paweł przypomina im, zaznacza to, że są umiłowanymi Boga. I chciałbym, żebyśmy ja również i ty, jeżeli rzeczywiście przyjęliśmy tą prawdę Ewangelii, to żebyśmy sobie tak przypomnieli i ugruntowali, że Bóg umiłował nas swoją wielką miłością. I nie taką miłością, na którą można w jakiś sposób zapracować, sprawić, że Bóg spojrzał na nas jakoś i wylał tą miłość. Ale my wiemy, że w Jezusie Chrystusie właśnie Nie można sobie zapracować na tą miłość. Dlatego, że ten sam autor w tym samym liście zapisał takie bardzo ważne słowa w 5 rozdziale, również zwracając się do tych samych odbiorców, że w 8 wersecie, że Bóg zaś daje dowód swej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. To nie w zamian za jakieś nasze miłość, nasze uczynki, nasze zabieganie, Bóg okazał nam swoją łaskawość, swoją miłość, ale wtedy, mówi nam Paweł, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, chodziliśmy swoimi drogami, grzech był między nami a między Bogiem, to wtedy właśnie ta miłość Boża została darowana. I chciałbym powiedzieć, że wkraczając w 2026 rok, który może przyniesie wiele różnych rzeczy i sytuacji do mojego i twojego życia, chciałbym, żebyśmy pamiętali, że mimo różnych okoliczności, które się zmieniają wokół nas, może w społeczeństwie, w którym żyjemy, może na scenie geopolitycznej i wielu, wielu innych obszarach, to chciałbym podkreślić to, że ta Boża miłość w Chrystusie Jezusie, ona jest niezmienna i ona zostanie niezmienna do samego końca. I niech właśnie ta myśl o tej Bożej miłości, którą Jezus skierował do mnie i do ciebie, ona tak towarzyszy nam w tym całym nadchodzącym roku. W różnych tych okolicznościach, które może będziemy musieli przeżywać, które przyniesie nam ten nowy rok. A może dla niektórych przyniesie to właśnie spotkanie z tą prawdziwą Bożą miłością okazaną w Jezusie Chrystusie. To tego chciałbym życzyć, jeżeli ktoś jeszcze z słuchaczy osobiście tego nie doświadczył. Dlatego kończąc, zacytuję słowa, jakie autor listu do Hebrajczyków powiedział, zapisał o Jezusie Chrystusie w 13 rozdziale i w 8 wersecie, że Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. A On jest miłością, więc On się nie zmieni. Niech to będzie słowem takim zachęty, ufności i pomoże nam, żebyśmy mogli patrzeć tak, wkraczając w ten nowy rok, patrząc na tą Bożą miłość, jak też zachęcał nas apostoł Jan, który zwracał się w swoim pierwszym liście, mówiąc: patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec. Więc zostańcie z Panem Bogiem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.